Siemanko, właśnie jesteśmy w trakcie nagrodowego piwka. Ukończyliśmy przed chwileczką półmaraton w Neapolu. Mamy medale, reprezentowaliśmy klub Hajime Run. Oczywiście biało-czerwonego orła. Całym klubem zakończyliśmy poniżej 2 godzin, więc wszyscy zadowoleni. A za nami w tle San Paulo, więc czas pogadać o piłce. A jak San Paulo, no to 2 tygodnie temu tutaj zwyciężyło Lecce, a dzisiaj to Lecce gra sobie na Stadio Olimpico z Romą i wymyśliliśmy sobie typ po wysokim kursie w miarę pewny, ponieważ bookmacher płaci 2,12 za to, że Lecce z handicapem półtorej bramki wygra z Romą. To znaczy nawet jeśli Roma wygra to spotkanie jedną bramką, no to kupon nam wchodzi, natomiast mi się wydaje, że to może nawet się skończyć czystą dwójeczką po kursie 8,87. Zostanie przy tym handicapie, bo jest bardzo ciekawy i wysoki kursik. Natomiast drugi typ na dzisiaj to spotkanie w lidze angielskiej Wolverhampton z Norwich City i tutaj dajemy dokładnie taką samą kombinację, kurs już niższy 1,57. Wydaje mi się, że Wolverhampton, który zagrał mocno ze Espanyolem w czwartek, nie będzie w stanie jeszcze dzisiaj wysoko więcej niż jedną bramką pokonać Norwich i ten typ też nam wejdzie. Oczywiście przyjechaliśmy do Neapolu nie tylko po to, żeby próżnować i pić. Dzisiaj ukończyliśmy półmaraton, no a już pojutrze przyjeżdża tutaj Messi z ekipą i będziemy na tym meczu, będziemy relacjonować, będziemy typować. Pozdrawiam, siemanko, uprawiajcie sport. Hajime.